Witam z całego serca. Czy grozi nam wielki reset? Tak, od razu powiem. I to bardzo poważnie. Przyjrzyjcie się chociażby ostatnim wypowiedziom Rosji, która jawnie wręcz kpi i mówi, że rzuci bombę atomową czy uderzy w Poznań, potem w Anglię, Niemcy. My nie wierzymy, myślimy, że to jest film, bo przywykliśmy do programowania. Do tego filmu zmobilizował mnie kanał Zaginione Tartarie, tar, Zaginione Tartaria, gdzie wręcz podaje się jak ślamasuce wszystkie detale poprzedniego, poprzedniego resetu, <clears throat> wielkiego potopu, który był około dwustu lat temu. Tam podane są fakty. Zobaczcie, jak te fakty były tłumione, a raptem w dniach ostatnich nam się łaskawie podaje i mówi się, że to dzięki internetowi, że pokonamy ten świat bestii władający na, nami, hodujący nas, że on nie przewidział internetu. Ale kochani, ta sama bestia go stworzyła, ta sama bestia nim włada i to jest gra dosłownie tak <clears throat> do ostatniego momentu, tak jak na Titaniku. Chodziło za to o zatopienie statku przedpotopowego, techniki, która była nieznana. Niszczono tak wiele dowodów. A teraz raptem już się o nich mówi, tak jak skazańcom, którzy już idą do gazu i tu jest ścieżka i mówi się, a oni się łudzą, że to są prysznice. Chociaż im mówi się, że to już jest koniec i jak to wszystko wygląda, że to było częścią uprawy, niewoli, w której się znaleźliśmy. Dobrze, to tylko gadanie. Ktoś mi powiedział, rozumiesz teraz, dlaczego tak bardzo chcą zniszczyć Rosjan, bo program Zaginione Tartaria jest niczym innym jak tłumaczeniem Rosjan.
Odczytywane jest to przez sztuczną inteligencję, ale jest to praca innych. I to są dowody. To są fakty. Sam jeździłem przed laty po świecie i nie wszystko zauważałem. Wiele rzeczy mi nie grało, ale to pomogło mi zobaczyć głęboko. <clears throat> Zobaczyć technologie, jakimi nasi tak zwani przodkowie dysponowali, kulturę, jaką mieli. A nam wgrano inną świadomość, inne historie, abyśmy my <laughs> księgi przepisano na nowo, spalono prawdziwe księgi. Więc o co chodzi? Poprzednio, jak wiemy, był to świat gigantów. Świadczą o tym wielkie wejścia do chociażby kościołów, które nie były kościołami. To były miejsca mocy, to były elektrownie, to były przejścia transcendentalne, czerpanie mocy. A stało się czerpaniem mocy ziemi, bo stało się czerpaniem z nas, a nowożytnego człowieka, skarlałego, który musiał przez lata zakładać gorsety i <clears throat> na głowę wyłysiałą od bomb atomowych, którymi dokonano, dopełniano poprzedni reset. Z tego są hmm, okrągłe jeziora po całym świecie. Tak wybijano ostatki bogów, tych, którzy pozostali, aby nic nie pozostało. Innych zamykano w psychiatrykach, a mimo takiej czystki, jak pokazują fakty, w którymś tam roku, wieku, latach, dokonał się niezwykły wzrost populacji. A wystarczy przeliczyć, że kobiety musiałyby rodzić po wielu, wielu dzieci i wszystkie musiałyby się chować. Ale wróćmy do tych wielkich drzwi, do tych kościołów, gdzie ustawiono dzieci ziemi, następców, tych ocalałych i tych sklonowanych w wielkich fabrykach, których rozwoziły pociągi po całym świecie, którym <laughs> dano nazwiska, jak się im przyjrzysz, takie dosłownie przypadkowe, dosłownie wiele nazwisk jest jak żarty. Fiutek, Cipka, Przypadek, Znajdek.
I skąd oni się wzięli? Nie ma chronologii. I teraz tej populacji, którą wgrano nową tożsamość, powiedziano, że tu, jełopy, będziecie klękać na kolanach i prosić Pana o łaskę. Zobaczyłem dziś newsa, jak daleko jestem od mediów, zobaczyłem newsa nieprzypadkowo, gdzie rosyjski hmm, mm, decydent powiedział o Poznaniu, o uderzeniu w Poznań. Powiedział, że będzie się miał w opiece Wszechmogącego. Kim był Wszechmogący? To demon. My go zasilaliśmy, bo uklękliśmy przed nim i prosiliśmy go o łaskę, zapominając, że to my jesteśmy bogami, że wszystkie te technologie, które jakoby odkrywamy, już dawno były znane i jeszcze w doskonalszej formie. To my staliśmy się jednak dla demonów w etapie przemiany cykli niezwykłym jednak zagrożeniem. Do tego stopnia, że tak odczuwam, chodziło o skasowanie całkowite naszej populacji. Że już na bazie eksperymentów, które były czynione, D N A, które były pobierane z nożdży, wyhodowano nasze klony, ulepszone, takie, które będą dosłownie jakoby żyć w kokonach, w sieci, aby demony były, hmm, mogły się spełniać w naszym świecie, udając ludzi. Świat postrzegałbym jako wielki komputer, a ludzie, który, którymi tu jesteśmy, zostaliśmy zaprzęgnięci jako rozdzielne detale wielkiego komputera. <clears throat> Podzielono naszą świadomość. Zgubiliśmy ten genotyp, tą he-, heliosę, helisę i nie łączyliśmy się w jedność, czuliśmy swoją oddzielność, nie współpracowaliśmy. Tak zostaliśmy zaprogramowani i jak się przyjrzysz <laughs> bliżej tak zwanym ludziom, To wiesz, że wielu z nich i coraz więcej nie są ludźmi. Wyobraź sobie, że pracujesz w tym wielkim komputerze i tym jest Ziemia. Ta część wydzielona jako wielkie akwarium, jako wielki portal śmierci, krater, namiot foliowy. Jesteś w fabryce. Zobacz siebie i puka cię w ramię gościu, tak jak w Matrixie, w garniturze, białej koszuli i mówi: Franek, idziesz do domu, masz odprawę, idziesz na emeryturę, ja ciebie tu zastępuję. Ale ty teraz już wiesz, <clears throat> że był to robot, że ty oddałeś, wpiąłeś tu całą swoją moc. Chodzi o przywrócenie tej mocy. Dlaczego jako istota boska jesteśmy nietykalni? Jesteśmy nietykalni tylko w jednym momencie, kiedy kochasz wszystko i wszystkich. Kiedy nie, że wielbisz ciemność, ale kochasz każdą istotę, każde doświadczenie, bo jednak zaistnieliśmy w świecie ciemności. Kiedy oddzielałeś się od tego świata, kiedy nazywałeś to złem, niedobrem, krzywdą, piekłem, miałeś odrazę, nie zaliczałeś doświadczenia. <clears throat> Czarny świat pojawił się po to, <clears throat> abyśmy na tym tle odnaleźli swoje światło, które zgubiliśmy, którego wyrzekliśmy się, aby autentycznie poznać świat czarnej otchłani, w którym weszliśmy, w którym zaistnieliśmy. Po co? Aby go zgłębić, aby oczyścić pamięć upadłych światów, aby już tu nie powracać, aby jako istota doskonała poczuć pełnię, spełnienie, oczyszczenie. To nie jest wyjście z piekła i pozwolenie piekłu istnieć. Pokochanie tego świata jest świadomym zjednoczeniem z ciemnością. Ale kiedy świadomie czujesz, że jesteś istotą boską, istotą światła, jakich tu <clears throat> jednak bardzo niewiele, łącząc się z ciemnością, powodujesz, że ona przestaje istnieć. To jest tak proste i jednocześnie tak genialne. Nikt nie mówi ci, nie powiedział ci dotąd, pokochaj demona ciemności, pokochaj szatana, Lucyfera, Ramorduka, Izydę, Horusa, Seta i wszystkich diabłów razem wziętych.
Ja jestem nimi, ale ja to miłość. Jestem to istnienie, jestem tym istnieniem i tak zaliczam to doświadczenie. Te światy chcą się uwolnić. Naprawdę jest to pamięć naszego y, świata, naszych upadków. Powróciłeś tu też po to, aby przynieść to światło w przestrzeń ciemności. I to jest cała prostota. To jest prostota odczucia jedności, nie tylko z, ze światem świetlistym, ale również ze światem ciemności. Czyli z całym tym komputerem, bo już wiesz, że tak nas hodowano. Kto dawał napęd, kto dawał romy, bajty, gigabajty, pamięć temu światu. My, jako istota boska, dawaliśmy tu moc. Czyli my to ziemia. Nazwijmy to matką, naprawdę jest to źródło. A my jako esencja, jako jej dzieci oddaliśmy siebie w niewolę, dlatego oddaliśmy matkę w niewolę. I tak znika ciemność, tak następuje wyzwolenie kobiety, a więc wyzwolenie żeńskości, a więc wyzwolenie zrodzenia, zrodzenia. Matka to zradzanie jej dzieci. <clears throat> Zradzanie nas staje się czyste. Nie mówię o programach, o ścieżkach, o tym, co nas czeka, bo mówię o tym, że to my decydujemy, że mówię, że to jest tylko, jeśli ktoś przepowiadał mi przyszłość, mówiłem mu, że to jest tylko jedna ścieżka, którą widzisz. Ona stanie się, jak pójdziesz do wróżki i jako durnota, jako jełop w to uwierzysz i powiesz, jak się sprawdziło, co mówił Jackowski. Ale to demon. A ty jesteś istotą boską. Ty dawałeś mu siłę, dawałeś mu światło, demonowi. On przejawiał się w każdym, przejawiał się też w tobie, ale kiedy świadomie oczyszczam siebie, oczyszczam ziemię, powraca moja moc każdego doświadczenia <clears throat> i świadomie wchodzę w komputer, czyli w Matrix. Staję się nim. Jestem nietykalny i rozpoczynają stawać się nietykalni inni. Tak, podawałem przykłady, że Wszystkie kontakty, które miałem, zostały odcięte. Nikt nie był w stanie ze mną się kontaktować. O tej sprawie dzisiaj zadzwoniłem do swojego przyjaciela i kiedy rozpocząłem mówić o planowanym resecie, dziesiątki razy urywał się kontakt, odcinało, aż w końcu to ogarnęliśmy, że <clears throat> to jest mój świat, że ja ten świat przywracam sobie, czyli miłości, że tak powracam, że nie odrzucam tego świata jako hologramu snu, jako manipulacji, w której widziałem projekcję senną, materialną i przyjmowałem ją jako życie. Miałem przywiązania, a ktoś powiedział: porzuć wszystko, uwolnij wszystko, bo tylko tak rozpoczynasz prawdziwie tworzyć i ten świat przyjmując jako stan faktyczny na tę chwilę, rozpoczynasz to zmieniać. Rozpoczynasz zmieniać rzeczywistość horroru. Świadomie, można powiedzieć, świadomie śnisz, czyli tworzysz, bo kochasz, bo kochasz siebie, bo kochasz prawdziwie wszystkich, tylko taka miłość jest prawdziwa. I tu powraca tworzenie, bo powróciło stwórcze światło. W taki sposób niwelujesz, uniemożliwiasz <laughs> potrzebę resetu całkowitego, którą, który nam <clears throat> szykował czarny świat. To ja jestem Bogiem i to uprzytomnienie jest najważniejsze, abyś to poczuł, że twoje, moje stwórcze moce były oddane do tworzenia demonicznych kreacji świata, w którym <laughs> mówiono nam, że rządzi szatan, że Bóg oddał mu na parę lat w dzierżawę ziemię, bo wkurzył się za jeden owoc, że Adam z Ewą mu go pożerli. Cóż za brednie. Nikomu nie żałuję jabłek ani innych owoców, niech się częstuje. Ale nie w tym rzecz, że powiem, że demon spada z mojego świata, że demonie odchodzisz, już nie jawisz się tutaj wszechmogącym Bogiem, tak jak <clears throat> namiestnik <clears throat> Putina Właśnie powiedział, to ja jestem Bogiem, to Ty odchodzisz, to odchodzi mój cień. Byłeś moim cieniem, byłeś moim doświadczeniem i <clears throat> teraz znikasz z mojego świata, bo tak zdecydowałem, bo kocham, bo jestem tak potężny, bo miłość jest tak potężna. Kocham Cię.